Drogie to wszystko pod Niemca.
Wszystko po Niemca, kurwa, nie?
To wszystko po Niemcach jest.
Słuchaj, idź, idź tu do sklepu.
Powinni...
Setka wódki kiedyś kosztowała, czekaj, nie przerywaj.
No ile?
Yy, 5 zł, nie? Piotrek.
Tak, tak, pięć.
A teraz, a teraz najtańsza kosztuje 6,50.
No.
A kurwa, widzisz? To musimy sprawdzić to.
A idź, a idź tam na Horex, to kupisz ku- na Cepenie, nie?
No.
Kupisz za 4 zł tą białą. Bo ja tak wódki nie piję, nie?
Setka za 4 zł?
No, no setka,
Tak.
Tak, tak mało?
no w tych butelkach.
Tak mało, kurwa?
No po 4 zł żadnej setki nie kupisz.
No. U nas kurwa nie ma po 4, gdzie w Gubinie, kurwa?
Ale to jest jeden sklep, bo to wszystko w koło to drogie jest, kurwa.
Nie. On to on dobrze mówi.
O.
Y, Ona kosztuje 35, ale jest y, kaliber, nie wiem, kaliber moc. Ma 37%.
Mhm, mhm. Ile ma?
37.
Eee.
O kurwa, to, to życiówka ma 38.
Jest
Ja wiesz, ją często, często
No.
Ojej, no bo tak mają te setki, kurwa.
spożywamy. No.
37, 38, 40 voltów też już dawno nie widziałem.
Tak się mówi, bo no,
Wolny, no, no. Ja mam 40 wolnych, panie, ja chodzę zajebany po Gubinie jak popierdolony.
No wolty, no wolty. Tak?
No, to jest, to jest, to jest król melanżu.
No to ile wypijasz?
Ile ja wypiję, wie pan co, zależy, zależy jaki mam dzień, nie?
Jedną, dwie, trzy?
Bo, bo trafi wypić chyba
A tak najwięcej ile wypijesz?
litra raz wyjebałem, litra, ponad litra, no.
Litra?
No, wypiję tyle.
O, to kurwa, byłeś?
Kurwa, panie, nawet nie wiedziałem, panie, panie, nie wiedziałem,
To jest dobry, dobry ten do picia.
Jaki pan?
gdzie ja...
Mógł Maniek Marian, nie?
ale panie,
O, o,
Łukasz jestem, witam, tak.
No, Łukasz.
o.
panie, Piotr.
Łukasz jestem, witam.
Wojciech!
Wo- Wojtek, e,
Tak.
Tak.
w rodzinie ma Wojtka.
O!
No,
Ale panie, panie,
No.
Dominik pochwal się teraz.
A Dominik to już wiem. Dominik to już wiem.
A pan jak pan
panie, panie, panie,
Przywitaj się.
nie pamiętam?
Pan, pan Piotr, Piotr,
Piotr,
Wojtek.
Piotrek, tak jest.
święty Piotr.
A, święty Piotr!
Dobrze, ci pot, to pa, leje ci się wszystko, widziałeś, leje się, kurwa, tam widziałeś, poleje. Po chuj teraz.
panie, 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 no, on jest młody chłopak, to może dużo wypić, a nie jak my, my,
No właśnie.
Oj, nie gadaj, bo dzisiaj byłem na tym, kurwa, chłopaki z naszych. Y, Tego, Grabowskiego, tego małego.
no jak, no,
Wypili trzy piwa?
Andrzeja!
Nie.
Chciałem tego aktora pan widział.
razem, razem,
Jeszcze do Ferdynanda.
I setkę wódki na pani, weź mnie do, weź mnie do domu odprowadź.
i gleba.
Ja mówię, to chodź. Wziąłem go.
Po setce?
W sensie?
A byśmy tam za szpar? Mówi, to ja już teraz pójdę, już wiem. Gdzie.
A dziwi się, jak on trzy dni na balatach mówiłem o co chodzi, no to ja coś dziwi, no.
Kurwa mać.
A, no wiadomo o co chodzi, no to kurwa wie pan, no.
No, znamy.
Ja też byłem, bo to wiem o co chodzi, no.